I to są elementy, które mogą na jachcie też występować luzem. W związku z tym dobrze jest na przykład skomasować je w jednym miejscu, żeby w razie sytuacji, że będziemy mieć yy, dwie minuty na opuszczenie jachtu, bo na przykład uderzyliśmy w jakiś kontener i zalewa nas woda i nawet nie ma w ogóle mowy o tym, żeby myśleć o pompowaniu. Tego typu yy, wór jak ze sobą czy beczkę zabierzemy, na pewno pozwoli nam zwiększyć szans, szansę przeżycia. No podstawa apteczka, tak? Wodoodporna apteczka, która zawiera... Możemy.
I zobacz, nie można szukać łóżeczku żabko, bo ile się
Tu można spokojnie rwać, bo tych metrów trochę jest, tak? Czasami są takie, że mają tylko sześć metrów, ale to jest wyraźnie zaznaczone, tak? Korzystamy sobie tutaj z knagi. I, i co? I adios.
Żabko, ja mam długie rękawy, chcesz ci rękawy założyć, znaczy do, do spodni długie?
Tak jak ona leży, tak ją do wody.
Zobacz, Mali watch.
Kto chce ciągnąć? To ma pięć palców. Energicznie wyciągasz tyle metrów, ile trzeba, tak?
Lubię bo.
Robert.
To trochę trwa, tak? W warunkach, w warunkach, że tak powiem, ona ma tam taki dziabak, ona ma tam tam wyrównujące ciśnienie, tak? Czyli takie jest pierwsze wrażenie, jakby była przedziurawiona, tak? Tratwa odpaliła. Jeżeli wchodzi, wskakujemy w kamizelkach automatycznych, to najpierw przed skoczeniem, żeby nie ryzykować, czy mechanizm działa, czy nie, otwieramy go, tak? Aleluja.
Czy może być, może być na stand-by, czy nie? Coś tak mi się tak. No.
Jak najwyżej, jak najwyżej i na siebie i spodnie wyciągnąć.
Which one did you want? The sunflower?
Zaraz się naprawi.
Which one the sesame?
The one from yesterday, the one from last night.
No, today.
Oh, today. No, the one with small seeds.
Yes, sesame.
Is there? Is there? Look, look. Got a rust. That's a little little one's going to lift him up. Brother, look at that. Is that?
Tak? Będzie bardzo niewygodnie, jakbym chciał mnie wciągnąć całego, ale jak będę pracował i pomagał, to jakoś wlezę.
Okej. Uratowany, nie? Przy pomocy jednego człowieka tam na pokładzie. Ale jeżeli mamy do czynienia z kimś, kto się tak łatwo...
Tam gdzieś płynie, to tutaj
Jak przeżyjesz,
No nie wiem, no.
to spróbuję.
Tak. Odbezpieczam i wystawiam daleko od siebie, tak? Rozpoczyna się proces palenia, tak? Nie patrzę. Za chwilę zacznie się naprawdę bardzo silny płomień, tak?
Chwila dla fotografa.
I no i teraz trzeba czekać, aż się to wypali, tak?
No ładnie, ładnie.
Nie ma żadnego machania tym i tak dalej. To ma w tym momencie powodować, że będzie sprowadzana pomoc, tak? Na to to po prostu jakbyś chciał przytulić do... obrócić do tego, tak? Uderzenie duże, prawda? No i teraz... I już. I do wody. Do wody, do wody, bo cię pobrudzi. I gęsty pomarańczowy dym. Zwłaszcza w przypadku, gdybyśmy widzieli, że poszukuje nas jakiś śmigłowiec, jakiś samolot poszukiwawczy. O.
Trzeba potrafić.
I jeżeli już jest coś ugaszone.